Przedstaw trójmian kwadratowy f w postaci ogólnej i oblicz wyróżnik tego trójmianu. Teraz spróbujmy rozszyfrować, co kryje się w treści tego zadania. Trójmian kwadratowy to jest inna nazwa funkcji kwadratowej. Ja zapiszę, to jest po prostu funkcja kwadratowa. Mamy zapisać ją w postaci ogólnej, czyli y równa się ax kwadrat, dodać bx, dodać c i jeszcze mamy obliczyć wyróżnik tego trójmianu, wyróżnik, czyli deltę, korzystając ze wzoru b kwadrat minus 4ac. Przykład, jaki mamy rozwiązać, jest zapisany w postaci kanonicznej. I aby przejść na postać ogólną, należy zastosować jeden ze wzorów skróconego mnożenia. My skorzystamy z tego na kwadrat różnicy, ponieważ nasz przykład to jest x odjąć 3 do potęgi drugiej. Więc ja najpierw przepiszę przykład, zamiast f od x wpiszę y i przepisuję. Czyli teraz skorzystam z tego wzoru i zajmę się tym nawiasem. X odjąć 3 do potęgi drugiej, czyli a to jest x, a b to jest 3. Czyli w naszym wzorze mamy a i mamy b. I według wzoru mamy podnieść a do kwadratu, czyli x kwadrat, odjąć 2 razy a, czyli x razy b, czyli 3, dodać b do kwadratu, czyli 3 do potęgi drugiej. Teraz wymnażamy tutaj ten wyraz. X kwadrat odjąć 2 razy x razy 3 to jest minus 6x, no i 3 do potęgi drugiej to jest 9. I wyszło nam, że x minus 3 do potęgi drugiej zapisany w postaci sumy algebraicznej to jest x kwadrat minus 6x dodać 9. I teraz to, co nam wyszło, wstawimy do naszego wzoru. Jeszcze zapiszę nawias i w nawiasie wstawiam zamiennik. Pamiętam o spisaniu tej jedynki, która jest we wzorze. Tutaj zaznaczę jeszcze. Dalej usuwam nawias. Przed nawiasem jest minus jedynka, stąd każdy wyraz w nawiasie pomnożę przez liczbę minus 1.
Y jest równy minus x kwadrat, minus 1 razy minus 6x, minus razy minus daje nam plus 6x, minus 1 razy plus 9, czyli będzie minus 9 dodać 1. Jeszcze zredukuję wyrazy podobne, to jest minus 9, 1 i uzyskam wzór funkcji kwadratowej zapisany w postaci ogólnej. Czyli wykonaliśmy pierwszą część tego zadania, przedstawiliśmy trójmian kwadratowy w postaci ogólnej. Teraz mamy obliczyć jeszcze wyróżnik trójmianu, czyli zapiszemy sobie wzór. Delta równa się p kwadrat minus 4ac. I tutaj jeszcze wypiszemy sobie współczynniki. A jest równe minus 1, b jest równe 6, a c jest równe minus 8 i podstawiamy. B do kwadratu, czyli 6 do potęgi drugiej odjąć 4 razy minus 1 razy minus 8, zapisuję w nawiasie. 6 do potęgi drugiej to jest 36. Teraz muszę się tutaj dokładnie temu działaniu przyjrzeć, sprawdzając znak. Czyli mamy 3 minusy, czyli 3 minusy dają nam minusa. Minus razy minus to jest plus i razy minus to będzie minus. 4 razy 8 to jest 32, czyli delta, nasz wyróżnik, jest równy 4.